I mam taką propozycję, żebyśmy rzeczywiście takim ostracyzmem po prostu społecznym częstowali tych, którzy po prostu tylko i wyłącznie mówią źle o naszym mieście. Mam nadzieję, że Państwo te osoby rozliczycie podczas procesu wyborczego. O to Was bardzo serdecznie proszę i do tego Was będę bardzo serdecznie namawiał. No i stąd też właśnie... Dobra. Tutaj pan czy pani mnie zastąpi, to może to szybciej się uda. No ja taki jestem jakiś nieudolny, nieudacznik ze mnie, no że tylko tyle potrafię zaplanować. No to tyle. Ja jak zwykle, wiecie, wprost formułuję swoje myśli i myślę, że to się już nie zmieni. Znaczy wiem o tym, to się już po prostu nigdy nie zmieni. No bo ja nie jestem takim w prawdziwym tego słowa znaczeniu politykiem. Bo polityk cedzi słowa, polityk uważa, polityk kalkuluje. Dla polityka ciągle ważna jest jakaś taka kalkulacja wyborcza.